Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na webinarium dla architektów, w którym mam przyjemność przedstawić nową generację okien do płaskiego dachu. Według badań przeprowadzonych na użytkownikach budynków, w takim badaniu Barometr Zdrowych Domów, które przeprowadziliśmy w roku dwa tysiące dziewiętnastym, wynika, że osiem na dziesięć użytkowników budynków uważa za jeden z najważniejszych elementów komfortu mieszkania i jakości wnętrza światło dzienne. Państwo oczywiście doskonale o tym wiecie i też w różny sposób staracie się doprowadzić światło dzienne do wnętrz. Nie zawsze jest to możliwe, by odpowiednią ilość światła dziennego doprowadzić do pomieszczenia wyłącznie używając okien fasadowych. Okna w dachu dostarczają trzy razy więcej światła niż okna elewacyjne i pozwalają doświetlić nam pomieszczenia w głębi traktu, które zwykle oknami elewacyjnymi jest niezwykle ciężko doświetlić. Tutaj widzicie Państwo analizę natężenia światła dziennego w pomieszczeniu, kiedy mamy okno fasadowe i okno umieszczone w dachu płaskim i te różnice są widoczne na pierwszy rzut oka. Oczywiście czym innym są analizy, które oczywiście dają nam bardzo szczegółowe dane, jak należy projektować, jakie korekty być może wprowadzać w projekcie, ale taki odbiór wnętrza jest niezwykle ważny. I to, o czym musimy pamiętać, to po pierwsze funkcja danego wnętrza, czemu ono będzie służyło, czy to jest miejsce relaksu, pracy, czy miejsca spoży- miejsce spożywania posiłków i odpowiednie natężenie światła powinniśmy zapewnić do takiego wnętrza. Ale kolejnym elementem, również ogromnie ważnym, jest zapewnienie odpowiedniej wentylacji w pomieszczeniu. I okno umieszczone w dachu y, pozwala nam na trzy razy szybszą wymianę powietrza niż jedynie wykorzystywanie okien elewacyjnych i tradycyjnej wentylacji. No i kolejna rzecz, którą uzyskujemy dzięki takiemu, powiedzmy, wypełnieniu wnętrza światłem dziennym, to jest takie stworzenie jakby wrażenia większej przestrzeni, co jest ogromnie ważne i dla użytkowników budynku, jak również dla wartości danej nieruchomości. Nim przejdziemy do prezentacji nowej generacji okien do płaskiego dachu, chciałam Państwa namówić na krótki quiz. Możecie Państwo wygra-, wygrać niezwykłe urządzenie Airbird. Jest to sensor, który bada temperaturę, poziom C O dwa i poziom wilgotności. I jeśli te parametry wskazują na to, że klimat wnętrza jest nieodpowiedni, takim ćwiergotaniem to urządzenie informuje o tym, że na przykład trzeba należy, należy otworzyć okno lub zmienić natężenie temperatury. Grę rozpoczynamy trzydzieści minut po zakończeniu webinarium na platformie Kahoot.
A teraz zapraszam Państwa na prezentację nowej generacji okien do płaskiego dachu, która w zeszłym roku otrzymała nagrodę Red Dot w kategorii Design Produktu. Nowa generacja okien do płaskiego dachu to przede wszystkim szkło od krawędzi do krawędzi, co pozwala nam uzyskać pięćdziesiąt sześć procent światła wpadającego do wnętrza więcej. Również wspaniały, minimalistyczny design. No właśnie, skoro mówimy o designie, to widzicie Państwo tutaj mm, piękny film, który pokazuje właśnie te najważniejsze cechy tego produktu, więc tafla szkła od brzegu do brzegu. Piękny, minimalistyczny design i dyskretnie ukryte przesłony okienne, markizy lub rolety solarne. Oprócz tego dzięki specjalnej technologii i wprowadzeniu trzyszybowych pakietów szybowych uzyskaliśmy znacznie lepsze parametry energetyczne w porównaniu do poprzedniej generacji. Okno wykończone płaskim modułem szklanym, współczynnik U dla tego okna wynosi zero przecinek sześć watów na metr kwadrat razy Kelvin, a dla okna wykończonego sferycznym modułem szklanym zero przecinek pięćdziesiąt pięć watów na metr kwadrat razy Kelvin. Także najwyższy poziom komfortu również jeśli chodzi o parametry energetyczne. A teraz przyjrzyjmy się dokładniej budowie tego wyjątkowego rozwiązania. Więc to, o czym już mówiłam, szkło od krawędzi do krawędzi, niewidoczne i smukłe skrzydło z włókna szklanego, smukła i elegancka rama z poliuretanu kryjąca drewniany rdzeń, bardzo elegancki design, a jednocześnie zapewniający stabilność termiczną znacznie wyższą niż P C V. No i specjalna konstrukcja Thermotechnology, która ma ogromny wpływ na efektywność energetyczną tego rozwiązania. Cichy, ukryty silnik wewnątrz tworzywa E P S, który właśnie zapewnia to niewidoczne ukrycie przesłon okiennych. No, takie oczywiście elementy jak trójkąt montażowy, który pozwala nam na montaż membrany dachowej, rowek do montażu wnęki okiennej, bardzo podobne rozwiązanie jak w oknach poprzedniej generacji, który pozwala nam na estetyczne wykończenie od strony wnętrza. Szyba zespolona energooszczędna zapewniająca wyjątkowe parametry energooszczędne, no i eleganckie wzornictwo, stal lakierowana na biało elementu od wnętrza, no i dyskretny montaż rolet, to o czym już wspominałam, że rolety i markizy nam nie przesłaniają powierzchni szyby. Jeśli mówimy o y, wszystkich rozwiązaniach y, okien do płaskiego dachu, to tak naprawdę ta oferta jest znacznie szersza niż to, co przed chwilą Państwu pokazałam i chciałam krótko powiedzieć o wszystkich produktach, jakie firma VELUX ma w swojej ofercie.
Zaczynając od lewej strony, jest to najprostsze rozwiązanie do budynków nieogrzewanych, świetlik dachowy wykończony kopułą. Następnie okno do płaskiego dachu wykończone kopułą, rozwiązanie, które VELUX ma w ofercie już od kilku lat, bardzo dobrze Państwu znane, wykończone kopułą akrylową lub poliwęglanową. No i dwa produkty, które właśnie dzisiaj Państwu przedstawiamy jako nowość. Rozwiązanie z płaskim modułem szklanym i ze sferycznym modułem szklanym. Zaczynając od najprostszego rozwiązania przeznaczonego do pomieszczeń nieotwieranych, mówimy o świetliku dachowym wyposażonym w matową kopułę, która może być dwu- lub trójwarstwowa, z podstawą nieotwieraną lub otwieraną elektrycznie. Do wyboru mamy trzy wysokości, piętnaście, trzydzieści lub pięćdziesiąt centymetrów. I wiele rozmiarów również do wyboru. Ten największy rozmiar dwieście na sto centymetrów występuje jedynie w wysokości piętnaście centymetrów. Kolejne rozwiązanie to dobrze Państwu znane okno do płaskiego dachu poprzedniej generacji wyposażone w kopułę. Może to być kopuła przezroczysta lub matowa, akrylowa lub z poliwęglanu i również może to być okno z podstawą nieotwieraną lub otwieraną elektrycznie, o już bardzo dobrych współczynnikach, współczynniku na poziomie zero przecinek osiem watów na metr kwadrat razy Kelvin. Szeroka gama rozmiarów, największy rozmiar sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt centymetrów. I dla tego rozwiązania mamy y, dla Państwa też do zaoferowania gamę przesłon okiennych. Mogą to być markizy przeciwsłoneczne, rolety zaciemniająco-izolujące lub rolety plisowane. Wszystkie te przesłony dostępne w systemie VELUX Active inteligentnego rozwiązania. I tutaj widzicie Państwo fantastyczny przykład realizacji z wykorzystaniem tych rozwiązań okien do dachów płaskich. Szkoła w Austrii w Klaus, zaprojektowana przez biuro Klausa Dietricha, gdzie autor tego projektu wykonał naprawdę fantastyczną pracę, jeśli chodzi o kompozycję, kompozycję świetlną wewnątrz hali sportowej, wykorzystując do tego takie piramidy świetlne, zakończone właśnie oknami do płaskiego dachu, które w fantastyczny sposób wprowadzają światło do wnętrza, rozproszone światło do wnętrza, ale też budują nastrój tego wnętrza. Także jak Państwo widzicie, no tak naprawdę no tutaj jakby maestria architekta decyduje o tym, w jaki sposób będziemy operowali światłem dziennym w budynkach i w, używali tych rozwiązań do wykorzystania właśnie okien do płaskiego dachu. Przechodząc już do okien nowej generacji, chciałam Państwu pokazać rozwiązanie z płaskim modułem szklanym, które występuje z szybą w pakiecie dwuszybowym lub trzyszybowym i może być to rozwiązanie z nieotwieralnym korpusem lub z korpusem otwieranym elektrycznie o bardzo dobrych parametrach dla rozwiązania trzyszybowego zero przecinek sześć watów na metr kwadrat razy Kelvin. Gama rozmiarów również bardzo bogata. Od września będzie rozszerzona o rozmiary największe, także myślę, że tutaj doskonałe pole macie Państwo tutaj do działania, jeśli chodzi o wykorzystanie tych rozwiązań w swoich projektach. No i rozwiązanie ze sferycznym modułem szklanym, występujące również w kor-, z korpusem nieotwieranym lub otwieranym elektrycznie, w wersji dwuszybo-, z pakietem dwuszybowym lub trzyszybowym. W przypadku rozwiązania trzyszybowego współczynnik U wynosi zero przecinek pięćdziesiąt pięć watów na metr kwadrat razy Kelvin i podobnie jak w poprzednim, poprzednim produkcie, te największe rozmiary będą dostępne od września. No ale tak naprawdę no, tych rozwiązań jest wiele i już teraz zachęcam Państwa, by w swoich projektach wykorzystywać te rozwiązania. To rozwiązanie z sferycznym modułem szklanym możemy już stosować od zera stopni nachylenia dachu. I po-, podobnie jak do okien poprzedniej generacji, również w przypadku nowej generacji okien do dachu płaskiego oferujemy szeroką gamę rozwiązań przeciwsłonecznych. No jest to przede wszystkim markiza przeciwsłoneczna, roleta zaciemniająca, a także moskitiera sterowana manualnie, bardzo łatwa w czyszczeniu i łatwa w wymianie. Jeśli chodzi o markizę i roletę zaciemniającą, one również współpracują z systemem inteligentnego domu VELUX Active. Tutaj widzicie Państwo, jak światło we wnętrzu wpływa na charakter wnętrza. I przykład dwóch wnętrz kuchni z jadalnią i sypialni. No, nawet ciężko nam sobie wyobrazić, jak te wnętrza by mogły wyglądać, gdyby nie było tych okien w dachu, o ile by były ciemniejsze i tak naprawdę bardziej ponure. Jeśli chodzi o okna do dachu płaskiego nowej generacji, to oferujemy całą gamę akcesoriów montażowych, tak by ten montaż był łatwy, szybki, bezkolizyjny, więc montaż tych okien w każdym rodzaju dachu jest bardzo łatwy. Jeśli mamy do czynienia z dachem zielonym lub izolacją nastropową, jest, możecie Państwo zastosować aż do czterech elementów podwyższających, tak by wynieść się z oknem ponad poziom wykończeniowy dachu. Są specjalne elementy, są specjalne profile mocujące, jak również dedykowana wokółokienna paroizolacja i wnęka okienna. No i kolejny przykład wspaniałej architektury, doskonałego architekta austriackiego Juri Troja, który specjalizuje się w modernistycznej, prostej, minimalistycznej architekturze. I tu widzicie przykłady zarówno budynku z zewnątrz, jak i zdjęcia wnętrz łazienki w takim stylu minimalistycznym. I widzicie, jak to rozwiązanie pasuje do właśnie minimalistycznych, nowoczesnych wnętrz. Oprócz tych rozwiązań, o których już Państwu powiedziałam, VELUX ma w swojej ofercie również takie rozwiązania specjalne, czyli okno wyłazowe do płaskiego dachu, które możemy stosować od spadku dachu zero stopni do piętnastu stopni, okno oddymiające dla budynków z dachami płaskimi również od zera do piętnastu stopni, system doświetleń do dachów płaskich. Jest to takie rozwiązanie, gdzie poprzez specjalną nadbudowę możecie Państwo zamontować w niej klasyczne okno dachowe, no i świetlik tunelowy do dachów płaskich, tam gdzie nie możemy zastosować żadnego z tych poprzednio wymienionych rozwiązań, a zależy nam na tym, żeby doprowadzić światło dzienne do wnętrza, jest możliwość zastosowania świetlika tunelowego o tunelu o średnicy trzydziestu pięciu centymetrów. Ten tunel możemy przedłużać aż do sześciu metrów. Tutaj przykład rozwiązania właśnie z klapami dymowymi na jednym z obiektów z dachem płaskim. A teraz przechodzimy do podsumowania, gdzie chciałam Państwu pokazać wszystkie parametry techniczne rozwiązań, o których mówiłam przed chwilą. Więc y, jeśli mówimy o współczynniku U, to mamy tutaj rozwiązania dwa i dwa watów na metr kwadrat razy Kelvin w przypadku świetlika dachowego dla pomieszczeń nieogrzewanych, do U o współczynniku zero przecinek pięćdziesiąt pięć watów na metr kwadrat razy Kelvin dla rozwiązania nowej generacji ze sferycznym modułem szklanym. Chciałam też zwrócić uwagę na wyjątkową izolacyjność akustyczną na poziomie czterdziestu dwóch decybeli właśnie w przypadku sferycznego modułu szklanego. Zwróćcie Państwo uwagę naprawdę na wyjątkową wartość tej izolacji akustycznej. Dostępne rozmiary. Już też o tym mówiłam. Tutaj widzicie Państwo, że tych rozmiarów naprawdę jest dużo. Najmniejszych sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów, a kończą na, na naprawdę dużych rozwiązaniach dwa metry na, na jeden metr od września. No jakby za-, zamknął nam całe portfolio. Nim przejdziemy do narzędzi, chciałam Państwu jeszcze pokazać przykład realizacji właśnie z wykorzystaniem rozwiązania nowej generacji z płaskim modułem szklanym, gdzie Państwo widzicie zarówno jak estetycznie wygląda to rozwiązanie od zewnątrz, jak i wewnątrz, i jak wspaniale doświetla wnętrze, a także W niezakłócony sposób mamy widok na niebo na zewnątrz. Przykład wnętrz z tego budynku. I teraz chciałam Państwu powiedzieć parę słów o narzędziach, z których możecie korzystać przy projektowaniu. Jedno z takich wyjątkowych narzędzi to jest VELUX Daylight Visualizer, który pozwala na ocenę poziomu natężenia światła już na etapie projektowym, gdzie możecie Państwo po wykonaniu takich analiz wprowadzić pewne zmiany, bo pro-, program pozwala na dokładne pomiary i po-, pokazuje, jaki poziom nasłonecznienia, naświetlenia tych pomieszczeń będziemy mieli we wnętrzu. Tu widzicie Państwo projekt przed wprowadzeniem zmian, kiedy zrobiliśmy takie analizy światła w tym programie i po wprowadzeniu okien do dachu płaskiego. To jest projekt szkoły. W całym budynku zostało, w wyniku tych analiz zostało wykorzystanych sto dziewięćdziesiąt sześć okien do dachów płaskich, które znakomicie doświetliły wnętrza sal lekcyjnych, wnętrza korytarzy i przestrzeni y, dla dzieci. I tutaj widzicie Państwo właśnie zdjęcia z tej realizacji, jak też kompozycja i rozmieszczenie okien wpływa na charakter wnętrza i na równomierne doświetlenie powierzchni. Jeśli mówimy o programie VELUX Daylight Visualizer, to pozwala on nie tylko na analizy y, światła dziennego, ale również pozwala na wykonanie realistycznych wizualizacji, a także animacji, które mogą być dla Państwa narzędziem w rozmowie z inwestorem, gdzie możecie pokazać, jak wygląda wnętrze przed użyciem okien, czy do dachu płaskiego, czy do dachu skośnego, a jak zmienia się jego charakter po wykorzystaniu tych okien. VELUX Daylight Visualizer to nie jedyne narzędzie, które Państwu proponujemy. Również oferujemy program Energy and Indoor Climate Visualizer, który pozwala na energetyczne analizy budynku, a także obiekty B I M i C A D, które możecie zastosować w swoich projektach. Oferujemy dla, je dla użytkowników AutoCADa, Archicada i Revita. Dla Państwa, którzy pracujecie z deweloperami nad większymi y, realizacjami, oferujemy wsparcie w wykonaniu wizualizacji i analiz światła dziennego. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. A teraz zapraszam Państwa do zobaczenia produktów na żywo, który przedstawi mój kolega z działu technicznego. Dziękuję bardzo.
Witam z Centrum Szkoleniowego. Monika przekazała wszystkie najistotniejsze informacje, jeżeli chodzi o konstrukcję samego okna. Teraz kilka praktycznych informacji, jeżeli chodzi o projektowanie, przygotowanie otworu oraz połączenie, czyli sterowanie oknami przy pomocy naszych systemów, ale też połączenia z innymi systemami domu inteligentnego. W zależności od konstrukcji okno możemy przykręcić bezpośrednio do konstrukcji dachu, oczywiście wykorzystując te trójkąty do wyłożenia materiału pokryciowego. Natomiast jeżeli istnieje taka potrzeba, że musimy podnieść okno ponad tą konstrukcję, możemy zastosować dodatkowe podstawy. Taką wstępną, którą instalujemy bezpośrednio na konstrukcji dachu oraz trzy jeszcze dodatkowe i na nich dopiero okno, czyli podwyższamy całą konstrukcję o około siedemdziesiąt centymetrów. Podstawowe informacje, jeżeli chodzi o przygotowanie konstrukcji i otworów dachu, znajdziecie w instrukcji montażu. Zawsze pamiętajcie, żeby do rozmiaru okna dodać jeden centymetr. W instrukcji macie podany dokładny wymiar. Okna możecie zastosować w przypadku w zasadzie każdego rodzaju materiału pokryciowego stosowanego na płaskim dachu. W ofercie mamy specjalne listwy zabezpieczające ten materiał, które przykręcamy na górze do okna. Pamiętajcie również o zastosowaniu izolacji przeciwwilgociowej. Z punktu widzenia instalacji samego okna jest to bardzo istotny element. W ofercie znajdziecie również gotowe wnęki okienne. Oknem elektrycznie sterowanym możecie sterować za pomocą takiej klawiatury dostarczanej wraz z produktem. Natomiast mamy w ofercie również aplikację VELUX App Control albo system VELUX Active i wtedy możecie sterować oknami z urządzenia mobilnego, z telefonu bądź iPada. Zauważcie, jak cicho pracuje silnik właśnie w oknie elektrycznie otwieranym. Jeżeli będziecie chcieli zastosować nasze produkty i połączyć je z innym systemem domu inteligentnego, nie I O Home Control, wtedy niezbędnym jest zastosowanie takiego interfejsu, który ma kod K L dwieście. Przy jego pomocy będzie możliwe sterowanie naszymi produktami z innej platformy domu inteligentnego. Chciałem Wam podziękować za uwagę i za to, że byliście ze mną te kilka minut. Natomiast zanim się rozstaniemy, pokażę Wam jeszcze, na jakiej zasadzie działa czujnik deszczu. Dziękuję za uwagę. Jak zawsze możecie na nas liczyć. Odwiedzimy Was na budowie, doradzimy, jak przygotować otwór, jak zainstalować same okno. Do zobaczenia.